Tył, zwrot!
Uchwała Kapituły Medalu 80-lecia Odrodzonego Wojska Polskiego. Kapituła Medalu 80-lecia Odrodzonego Wojska Polskiego na podstawie ustawy o orderach i odznaczeniach z dnia 16 października 1992 roku na swym posiedzeniu w dniu 15 lipca 2024 roku podjęła uchwałę nr 1/2024 o treści następującej. 1. Z okazji 80. rocznicy Odrodzonego Wojska Polskiego uhonorować grupę członków i sympatyków związków kombatanckich, a więc Związku Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego, Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych medalem 80-lecia Odrodzonego Wojska Polskiego. Wykaz odznaczonych w załączniku nr 1. 2. Pierwsze wręczenie medalu nastąpi w dniu 19 lipca. To już właśnie nastąpiło. No a kolejne wręczenia nastąpią sukcesywnie w późniejszych terminach. I właśnie dzisiaj to jest kolejny raz w późniejszym terminie. Chełm dnia 15 lipca 2024 roku podpisali przewodniczący kapituły Marian Lipczuk, sekretarz kapituły Paweł Kiernikowski. A teraz czytam listę tych osób, które tu w tym miejscu otrzymają ten medal. Grażyna Lamczyk, Waldemar Wezgraj, Władysław Tryniecki, Stanisław Jarosz, Andrzej Owczarek. Poproszę te osoby o wystąpienie.
W imieniu kapituły medalu 80-lecia Odrodzonego Wojska Polskiego wręczam to pamiątkowe odznaczenie Pani Wójt z podziękowaniem za kontynuację tych corocznych uroczystości i z życzeniami wszystkiego dobrego i dalszej współpracy w najbliższych latach.
Chwała ojczyzny. Dziękuję bardzo.
Postaram się nie ukłuć w czułe miejsce.
A może by to bolało trochę?
Może celowo, tak?
Kiedyś był taki wicewojewoda Sabanowski, który zawsze kłuł. Gratulacje. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dobrze.
Ojczyzny.
Kolor żółty kościuszkowców, a pomarańczowy pierwszego korpusu pancernego. Flaga biało-czerwona to
O, cholerki dostaną.
Ku chwale ojczyzny.
No, 80 parę. Nie, nie ma. No, w życiu będzie. W życiu będzie.
Ku chwale ojczyzny.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować organizatorom za zaproszenie na tą wspaniałą uroczystość, pani wójt, władzom powiatu parczewskiego za to, że zaprosiliście wojewodę, w którego imieniu skromny dyrektor delegatury w Białej Podlaskiej występuje, za to, że pamiętacie o historii, że 80 lat czcimy pamięć ofiar, którzy ponieśli tak naprawdę najwyższą ofiarę za wolność naszej ojczyzny. W te 80 lat uzmysłowić możemy sobie, że nic nie jest dane nam na zawsze.
Dlatego musimy być szczególnie wrażliwi na to, jak gospodarujemy własnym domem, czyli ojczyzną. Żebyśmy byli spójni, żebyśmy się nie dali dzielić, bo tylko podzieleni łatwiejszym łupem się stajemy dla naszych wrogów. Dziękuję bardzo.
Szanowni organizatorzy, gospodarze i goście, przywołam słowa pani dyrektor Anny Walczyny. Łączy nas pamięć. W tym miejscu, choć nie tylko w tym, spotykamy się podczas uroczystości upamiętniających tragiczne wydarzenia na Lubelszczyźnie. Nasz region, jak mało który w Polsce, został doświadczony terrorem niemieckiego okupanta. Od pierwszej okupacji, od wydarzeń w Szczuczkach pod Opolem Lubelskim, kiedy to na początku października, 1 października 1939 roku Niemcy wymordowali ludność wsi, po ostatnie dni okupacji, ostatnie tragiczne dni, 22 lipca, kiedy już wojska polskie i radzieckie dochodziły do Lublina, Niemcy tutaj w Woli Plebanii w Makoszce dokonali strasznych zbrodni. Od początku do końca to się działo, 80 lat temu. 80. rocznica w tym roku przypadająca jest to również rocznica innych tragicznych wydarzeń, tragicznych, ale zarazem bohaterskich. Bitew partyzanckich na Porytowym Wzgórzu w czerwcu, a wcześniej w maju 1944 roku w Rąblowie. Nasze stowarzyszenie o nazwie Pokolenia bierze udział w upamiętnianiu wszystkich tych uroczystości. A szczególnym szacunkiem i sympatią darzymy organizatorów dzisiejszego spotkania, zresztą nie tylko dzisiejszego, ponieważ i w grudniu Dębowa Kłoda organizuje uroczystości poświęcone już innym tragicznym wydarzeniom. Na ręce pani wójt Grażyny Lamczyk oraz na ręce pani dyrektor Anny Walczyny składam wielkie, wielkie podziękowania za to, że tą właśnie pamięć potraficie tak pięknie pielęgnować. A jeszcze do tego, do pielęgnowania tej pamięci potrafiliście zachęcić kilka pokoleń, bo tak na dobrą sprawę pokolenie tych, którzy pamiętają czasy II wojny światowej, odchodzi. Jest coraz mniej kombatantów. W ostatnim czasie pożegnaliśmy w Lublinie wspaniałych ludzi, pułkownika Mariana Wojtasa, pułkownika... Się włączyło? Pułkownika Czerkasa.
Henryka
I kolejne pokolenia, te młodsze, które nie pamiętają z autopsji II wojny światowej, gromadzą się tutaj i w innych miejscach, upamiętniając to. Co możemy dać poległym?
Naszą pamięć. Naszą pamięć, cześć.
A ważnym elementem, ja już będę powoli kończył, bo jest gorąco. Proszę Państwa, bardzo ważnym elementem tych wszystkich uroczystości tutaj właśnie jest uczestnictwo młodzieży. Młodzieży, którą pani dyrektor szkoły tak pięknie potrafiła zorganizować. Przez wiele lat przecież przyjeżdżała tutaj orkiestra Dęta. Mam nadzieję, że w następnym roku
może też będzie.
Również grupa tutaj, prawda, rekonstruktorów historycznych, to napawa nadzieją, że pamięć o tych wydarzeniach, które już kolejne pokolenia pielęgnują, wraz z naszym
Nie zaniknie odejściem. Będzie to pamięć wieczna, tak jak wspomina się bohaterów.
Halo?
No, słuchajcie.
Jak wspomina się bohaterów historycznych wydarzeń od starożytności, tak ci, którzy ginęli tutaj za naszą wolność, oddali życie, będą wspominani przez następne pokolenia. I w to wierzę.
I dziękuję bardzo organizatorom.
Dziękuję bardzo.
Chodźcie, kochani. Bo to nie ja jestem siłą tego stowarzyszenia, tylko właśnie ci, którzy tutaj stoją, ci, którzy teraz staną za mną, moi wychowankowie, niektórzy po 12 lat w stowarzyszeniu. Stowarzyszenie działa prawie 20 lat, już wiele młodzieży, dzieci przeszło przez szeregi. Wychowaliśmy wielu bardzo niesamowitych ludzi, którzy tutaj także byli w tym miejscu, bo jak wiemy, od wielu lat już do was przyjeżdżamy, od 2018 roku, to już jest 6 lat, więc długa historia, jeżeli chodzi o stowarzyszenia, bo stowarzyszenia różnie żyją, nasze na szczęście prężnie działa. Tu pan powiedział o broni pancernej, kończymy czołg Renault FT-17, za chwilę będzie jeździł na przyszły rok na 105. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Ale wiele osób mnie pyta, proszę pana, panie Zbyszku, bo już się kończy, bo teraz ta rocznica, a za rok to co będzie? Proszę państwa, ten nasz kalendarz historyczny naszej ojczyzny, naszych Polaków, rodaków jest tak bogaty, że to jest nie do opisania. Powiedzieliśmy dzisiaj o rocznicy jednej, drugiej, trzeciej, ale jest niesamowita rocznica, także 80. Utworzenia i otwarcia, niestety, tragicznego miejsca obozu koncentracyjnego na Majdanku. I tam wielu, proszę państwa, mieszkańców Parczewa, także wyznania judaistycznego, Żydów, ale to Polaków trzeba pamiętać, bo ci Żydzi mieli polskie paszporty, mieli polskie dowody, to byli Polacy. Trafili właśnie, proszę państwa, na Majdanek. Tak, co chwila w naszym kalendarzu mamy te miejsca, ale my mamy się cieszyć, mamy być, proszę państwa, uradowani, bo jesteśmy wolnym narodem. Dopięliśmy tego, choć nieraz było to bardzo ciężkie, ale się udało. Jesteśmy u was trzeci raz i chcielibyśmy podziękować pani wójt bardzo serdecznie za możliwość tutaj spędzenia wspaniałych chwil na obozach letnich, bo także mamy obozy zimowe, zimowiska też jeździmy. Tu już pani Ania nas zapraszała za chwilę, jak powstanie Dom Harcerza. Na pewno skorzystamy, bo jesteśmy tu świetnie przyjmowani. Gdzie nie pójdziemy do wsi, wszyscy do nas przychodzą, cieszą się, podjeżdżamy pojazdami, wzbudzamy zainteresowanie, ludzie się pytają i właśnie o to chodzi. To wszystko także daje Proszę Państwa, posłanie tej historii na następne, proszę Państwa, osoby, ludzi i pokolenia. Czy Panią Wójt możemy prosić, bo chcieliśmy wręczyć mały upominek z okazji 80. rocznicy Powstania Warszawskiego, bo jak sama nazwa wskazuje, Grupa Historyczno-Edukacyjna Szare Szeregi, wydaliśmy specjalną książkę. Jest jedyna książka, proszę Państwa, w ilości egzemplarzy 386, gdzie, proszę Państwa, są spisane różnego rodzaju dzieje i przeżycia ludzi od 1939 roku do 1944 zakończenia Powstania Warszawskiego 2 października, gdzie nikt by tego nie wydał, bo ktoś napisał tylko dwie kartki. Tyle mu starczyło weny, tyle tylko potrafił zrobić. Ktoś na przykład zostawił tylko list, który zdobyliśmy od rodziny i zebraliśmy, proszę Państwa, właśnie to wszystko i wydaliśmy taką specjalną książkę z naszych zbieranych pieniążków, z naszych działań, różnych projektów, innych rzeczy, które robimy, aby właśnie upamiętnić. Ale także chcemy podziękować Pani Ani, bo najlepiej we dwoje wiemy, Pani Aniu, zapraszam, ile to nas kosztowało, żeby wszystko dopiąć do końca i żeby się udało, ale cieszymy się bardzo.